Mgliście. Witam na kolejnym filmie. Będą szczupaki, jedne z ostatnich już u mnie w tym sezonie. No ostatnio miałem sporo wypadów, pogoda naprawdę nie była łatwa i <laughs> udało się wypływać jedną fajną rybę, którą zobaczycie. No, brakowało zawsze troszeczkę szczęścia wędkarskiego, no ale swoje, swoje, każdy musi czasami wypływać. No i okoniom odpuściłem, nie chciałem szukać okoni, chciałem połowić szczupaków głębiej, dlatego wszelkie trzcinki, nie trzcinki poodpuszczałem. Film będzie jak łowię na wodzie, tak osiem dwanaście metrów głębokości, przynęty na główkach od siedmiu do siedemnastu gram. Różne naprawdę przynęty wrzucam, foxy prozander, herringi mniejsze, większe, co to tam jeszcze, westiny różne, od Berkleya też gumki. Naprawdę bardzo, bardzo dużo kombinuję cały czas, co któryś rzut staram się zmienić na wyprawie, pewnie z dwadzieścia trzydzieści przynęt przerzucam cały czas, szukając tej najlepszej przynęty. No i nie chcą one jakiegoś mocnego podbijania, powolne prowadzenie, szuranie po dnie i naprawdę skrupulatnie obławianie kawałka wody za wodą i, i wtedy mam nadzieję, że dzisiaj się jeszcze więcej jakichś rybek pojawi. Co uda się połowić, to zobaczycie w dalszej części filmu. Powiem wam, że nic nie widać. Naprawdę jest strasznie gęsta mgła, a ja płynę o, o tam, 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 tam i tam i tam. <laughs> Ładnie, ładnie. Mam nadzieję, że przewieje to. Chociaż czasami o tej porze to całe dnie takie po- potrafią być.
Może takie coś. No co z tamtej gumy. Ale kotwiczkę, bo one podskubują cwaniaki.
Zobaczcie, co ja tu mam. No zobaczymy, no. Mam nadzieję, że z osiemdziesiąt będzie miał. Może więcej, może więcej, zobaczymy. Piękny szczupak, super jest. O, pierw go tak pokażę. O, taki, myślę, że siedemdziesiąt pięć osiemdziesiąt powinien mieć. Piękny szczupak. Gruby. Jakbym płetwy wziął, to osiemdziesiąt by miał na pewno. Piękna, gruba ryba. Zobaczcie sami. No i wypuszczamy, no. Tutaj to jest nieczęste. Ja bym powiedział, bardzo rzadkie. No patrzcie, jaki on jest kwadratowy. Super szczupak. Kwadratowy. O. I zmykaj, patrz się dalej. Pytacie, jak to wygląda u mnie. O, tu mamy ławiczkę. Przed zaciągiem była od góry do dołu, wszędzie w koło. Ale ryba została rozbita. No, tu u góry coś tam lekko się zarysowało. To może być jakiś szczupaczek nad samą drobnicą. Mam ustawione na sześćdziesiąt procent, a i tak jest aż gęsto. Hm. I kolejne jakieś takie delikatne na górze drapieżniki. O, zobaczcie, to jest, to już jest jakiś drapieżnik. To mogą być z dwa szczupaczki. One, one lubią o tej porze tak sobie po dwa, trzy, cztery stać przed drobnicą i jak zgłodnieją, to wpływają, najedzą się i, i dalej sobie odpoczywają. Mają tutaj stołówkę swoją.
Dzielnie walczyłem dzisiaj, niestety jakieś delikatne branie, ewentualnie to mogło być otarcie o jakąś tam e, drobnicę z samego początku, później, później już tylko czesanie wody i, i nic się nie wydarzyło. Końcówka sezonu mnie wykończyła naprawdę, kurczę. No tak słabej końcówki sezonu to nie pamiętam, szczerze mówiąc. Było tych wypadów, ale powiedziałem sobie, że jak pokaże się przynajmniej coś sensowniejszego, to dopiero film dodam. Dlatego musieliście chwilę e, poczekać. Z okazji świąt życzę Wam dużo, dużo szczęścia, dużo <laughs> prezentów pod choinką, przede wszystkim e, zdrowia i czasu na rozwijanie swojej pasji, jakim jest niewątpliwie dla nas e, wędkarstwo. A co w następnym roku? No, początek pewnie pstrągi, okonie, dlatego też okoniów już tą końcówkę roku odpuściłem. Mam nadzieję, że będzie lód, no ale nie widać jakichś takich e, przesłanek, że właśnie zima ma być jakaś mocniejsza. No oby, oby to się wszystko jednak zmieniło i zamroziło troszkę te jeziora, żeby można było polatać, posiedzieć nad tym przeręblem, bo człowiek już tęskni za takim innym wędkowaniem. No i co? Pozdrawiam Was. Film chyba ostatni w tym roku, chyba. Nie mówię, nie mówię, że, że jednak się nie wybiorę i może uda się coś nagrać, ale jeszcze raz życzę Wam wesołych świąt. Do zobaczenia na kolejnych filmach, pewnie w nowym roku. Do zobaczenia. Cześć Wam.